I know it, I know it, I know it. <clears throat> Moja mamo. Już dosyć, już dosyć mam, już dosyć tego mam, bo ja nie jestem wcale zła. Już dosyć, już dosyć mam, już dosyć.
Dosyć. Dosyć. Dosyć! Dzień dobry. Ja panią skądś znam. No nieważne. Dzień dobry, witam panią na kursie asertywności. Długo pani czeka?
Cztery godziny.
<laughs> A gdzie reszta?
Poszła po pół.
I dali tym dowód, że nie potrzebowali tego kursu. W przeciwieństwie do pani.
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie, nie?
Ale co się stało?
Nie wiem, dopiero przyszłem.
Przyszedłem.
Ja też. Ale co się stało, że pan się spóźnił?
Sorry, gościu. Ja płacę za ten kurs i nie będziesz mnie kuźwa pouczał.
Dobrze! Bardzo dobrze! Nie no, pan to powinien od razu do grupy zaawansowanej. Jak pan tu trafił?
Kuźwa po strzałkach!
Co za riposta, dobrze, to od razu duży plusik dla pana. Dobrze, skoro tak dobrze nam idzie, ja bym proponował, abyśmy przeszli sobie na ty. Krzysztof.
Kuba.
Um, halo, proszę pani, proszę, proszę wrócić, proszę siąść. I proszę mi powiedzieć, że co to było, dokąd pani poszła?
No na tył.
Dobre, no.
Nie na tył, tylko na ty, Krzysztof.
Ty, Krzysztof.
Tak jak Krzysztof, ale na ty, Krzysztof!
Ty, Krzysztof.
Przepraszam, ty Krzysztofie, ty zarząd...
Ty, Ty, Krzysztofie, znowu chciałeś uderzyć kursanta. Ty, Krzysztof, a ja?
Ej, sorry, hello, moje kolano, moja prywatność, nie? Sztuki na
To może inaczej. To może inaczej. Pomińmy to. Proszę mi oddać swoje zegarki.
Nie.
Dobrze, dlaczego?
Bo nie mam, ale mam telefon, mogę dać. I just called to say I love you.
Ja nie mam telefonu, ale portfel, bardzo proszę. Chyba cię porypało, wiesz?
No dobrze, bardzo dobrze. No tu źle, fatalnie. No. Nie można dawać telefonu pierwszej lepszej osobie, którą o niego poprosi. No a ja nawet nie prosiłem. Masz! Naprawdę chciałaś mi go dać? Na pewno czułaś ten wewnętrzny dyskomfort typowy przy braku asertywności. Gdzie go czułaś? Pokaż nam wszystkim. No śmiało, nie ma się czego wstydzić. Naprawdę pokaż, gdzie, gdzie go czułaś.
Tu mi się drzazga wbiła.
I zapamiętaj to miejsce. Słuchajcie, to jest tak. Jak nie chcecie czegoś robić, to macie do tego absolutne prawo. Wystarczy nauczyć się mówić nie w takiej sytuacji. Zrozumiano?
Nie!
Może inaczej. Jak już raz powiecie komuś nie, ale tak z przekonaniem nie, to potem zrobicie to drugi i trzeci raz też. Dobrze, tutaj z papierów mi wynika, że wy... Tak.
I czwarty?
Tak. I czwarty tak. Dobrze. Tu z papierów wynika, iż oboje jesteście wegetarianami, tak?
Tak.
A tak się składa, że mam tu kebaba. Ale co to wnosi do akcji? Nic. Proszę mi tutaj napisać swój PIN. A teraz proszę to zjeść.
Nie.
Dobrze! Dlaczego?
Bo pan w tej ręce trzymał kebaba. Jakby mi pan dał z drugiej, to bym zjadła.
Nie no, nie takiej odpowiedzi oczekiwałem!
Ej, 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 dość. Miała powiedzieć nie, powiedziała, jest w porządku, nie? Może ona jest asertywna inaczej.
Słuchaj, gościu, chcesz nauczyć mojego zawodu? Chcesz mi mówić co i jak mam robić, co?
No jak nie wiesz, ja ci bardzo chętnie powiem.
Słuchaj, który z was prowadzi ten kurs, co? Ja, ja, no, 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 no.
To ja ci zaraz powiem, jak prowadzić, wiesz?
Ty, Krzysztof!
Myśli się, myśli się mówię? Ja prowadzę ten kurs i będziecie się mnie słuchać obydwoje, czy wam się to podoba, czy nie. Zrozumiano? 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 Co?
Ja rozumiem.
Naprawdę?
Nie!
Wy dwójka jesteście parą najgorszych kursantów, jaką kiedykolwiek miałem!
A ty jesteś najgorszym prowadzącym, jakiego kiedykolwiek widziałem, naprawdę żenuła.
Słuchaj no! Kurduplu jeden! Wy się co?
Nie, to ty!
Chodzisz tu do mnie!
Tak, mały!
Czujesz to jest wszystko? Ja sam was zbieram!
Ty mówisz tego!
Zbieram! Nie, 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 nie!
Spojrzyjcie sobie w twarz i nieważne co tam ja, ja i tak odnajdę cię.
Stop! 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 Już wiem, skąd się znam, ale chwila. Ty, ty, zdałaś z wyróżnieniem. Dyplom możesz odebrać w sekretariacie na dole. A ty! Jeżeli jeszcze raz pomylisz moje zajęcia z jakąś śpiewu, który piętro niżej to! Czy wiesz, co znaczy to znowu? Nie musisz odpowiadać. Codzienność! Kuba, ale staniesz, będziesz zasłaniał, dobra?
A ja mam taką propozycję. Odkręcimy wszystkie mikrofony. Nie, może zrobimy przerwę krótką.
Nie, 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 nie.
Nie, to zła propozycja.
Nie, nie, bez sensu. Nie, Krzychu, nas tu nie ma.
Pewnie Państwo sobie nie zdawali sprawy, że jak tutaj wejdą, to będą wymagali tak trudnych rzeczy. Ja bym teraz e, prosił Państwa o odrobinę wyobraźni. Wyobraźmy sobie, że, <clears throat> że jest kurtyna. Zawieszona. Ja zejdę za kurtynę, na chwilkę zniknę, ale na chwilkę i wyjdę ze skeczem.
Ja myślę, że to światełko tutaj jest bez sensu.
Tak, muszę się wprowadzić w rolę, bo to jest bardzo wymagająca rola teraz. Także proszę o odrobinę wyobraźni.
Nie widzę was. Długo, długo.